Skąd? Stamtąd. O, jeszcze jeden biegnie. O! No, nawet są celni. Czasami. Chodź. Chodź. No, wiadomka, kurde. <laughs> Ale nie zagaduj mnie. Bo jeszcze tu zginę. No właśnie. Zagadał mnie. Dobra. 1 HP to tam dla nas nic. Cały czas powtarzam. No. Tylko łatwiej się ginie. No ale trudno. Cały czas nam podrzucają te granaty, a nie używamy ich. O, dobra. To sobie użyjemy. Właśnie o tym mówię. O! No, perfekto. Coś tam jeszcze strzelacie, panowie. Nie jesteście aż tak pijani jak... O! A nie wiem, skąd to było. Chyba, nie wiem, czy na minę wszedłem? Chyba na minę, tak.